Hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Karolek i dzisiaj zapraszam was na FNAFa, ale nie byle jakiego FNAFa, bo jest to FNAF pierwsza część. Pewnie was dziwi, dlaczego teraz, po upadnięciu tego całego hype'u na Five Nights at Freddy's, Karolek zdecydował się na nagrywanie tego Five Nights at Freddy's. Przecież mówił, że ta gra nie jest w ogóle straszna ani nic, moi drodzy, tak, bo nie siedziałem jakoś specjalnie nad tą grą, nie grałem w nią. Grając ostatnio na live z widzami, zagłębiłem się w nią na tyle, że wydaje mi się, że to by był bardzo fajny pomysł na serię, z racji tego przy okazji też, że hype na tę grę tak powolutku sobie upadł, dlatego teraz będziemy mogli tworzyć coś własnego i przede wszystkim grać Five Nights at Freddy's. Moi drodzy, jeżeli chcielibyście maraton z FNAFa, który już teraz nadchodzi, już teraz go zapowiadam, to dwadzieścia tysięcy łapeczek i pojawia się kolejny odcinek. Możecie też zejść do sekcji komentarzy i napisać, czy oglądalibyście te Five Nights at Freddy's u mnie, e, oczywiście na kanale. No i tak, gra jest e, autorstwa, twórcą jest Scott Cawthon. E, no pierwszy Five Nights at Freddy's powstał w dwa tysiące czternastym roku, ale to wszystko wydaje mi się, że już wiecie, bo kiedyś na, na zagranicznym YouTubie był niesamowity hype na to. Wiem, że Markiplier na pewno to nagrywał, jeszcze wielu innych takich już fajnych, bardzo dużych YouTuberów. Natomiast teraz, tak jak mówię, hype opadł i mam nadzieję, że u mnie na kanale Five Nights at Freddy's będzie oglądany Perfectillo Mobillo. Zaczynamy oczywiście od pierwszej części. Jeżeli chcielibyście zobaczyć też inne części na moim kanale, to po skończeniu jedynki i od jedynki będziemy sobie analogicznie przechodzić do kolejnych części. Z tego co wiem, polega to przede wszystkim na tym, że musimy przechodzić noce. Jesteśmy jakimś tam gościem w tej pizzerii, Fazbear Pizzeria, chyba tak ona się nazywa. No na razie jeszcze mało wiem o grze i mam nadzieję, że z każdym zagraniem będę się dowiadywał coraz więcej. W każdym razie chodzi o przechodzenie nocy Freddy Fazbear Pizza. No tak, yy, w, w, rodzinna pizzeria wyglądająca, chroniąca przed, przez jakiegoś tam ochroniarza i mamy oczywiście godzinę dwunastą nocy pierwszej, mamy oczywiście tych nocy kilka i musimy chronić siebie przede wszystkim, bo jesteśmy na nocnej zmianie, jesteśmy jakimś tam gościem, który, o, już się zaczyna, to świetnie. No i tak, jesteśmy, w... no i dzwoni telefon, no przepięknie, po prostu. Tyle co wiem to to, że grałem na live'ie i każde zamknięcie czy otwieranie drzwi zabiera nam y, zużycie. Tutaj jest usage, zobaczcie, tutaj mamy usage, o, już dziewięćdziesiąt siedem procent, może ja nie będę tego zużywał.
Hello?
I teraz będziemy rozmawiali z, prawdopodobnie z twórcą gry.
Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
A, czyli nagrałeś dla mnie wiadomość. Aha. Co bym musiał robić pierwszej nocy?
Um, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last
A, pracowałem przed tobą w tym biurze. Może nie będziemy z nim rozmawiać, bo wydaje mi się, że większość z was już wie, o co chodzi. O, świetnie, jak już się teraz tak zaczyna, czekajcie, zerkniemy na kamery. Tak, show stage nic, dining area nic, backstage nic, tutaj mamy Pirate Cave, tutaj później pojawia się Foxy w późniejszych częściach. Troszeczkę już się zapoznałem z tą grą, tutaj nikogo nie ma w korytarzu, więc jest dobrze. No i moi drodzy, w Five Nights at Freddy's chyba większość z was wie, o co chodzi, musimy przetrwać z nocy na noc. A z racji tego, że jest to maraton, to mam nadzieję, że będziecie to licznie oglądać na moim kanale, że teraz łapeczka w tym momencie, jeżeli oglądasz Five Nights at Freddy's u mnie na kanale, łapeczka została zostawiona i będziecie się przy tym dobrze bawić, bo chcę przejść całą serię. No i oczywiście to zależy od was, czy seria zostanie na kanale, czy ona się na tyle przyjmie, że, że będziecie chcieli ją oglądać. No i na razie mamy dziewięćdziesiąt procent zużyta, a dalej godzina dwunasta, także może na chwilę obecną zwolnię. Mówiliście mi też o easter eggu wcześniej na live, gdzieś komuś naciska się na nos.
Czy na pępek? Nie, na nos, dobrze? Na nos mówię? No. O, tutaj! Jak naciskamy temu głównemu misiaczkowi Freddiemu na nos, to on wydaje jakiś dziwny dźwięk. Dla mnie dosyć dziwna sprawa. No i tak, a mamy tutaj pokazane usage. No, dlaczego tak? osiemdziesiąt osiem procent mamy teraz opcji zużycia tego wszystkiego. To jest w ogóle creepy, zobaczcie to. To jest jakaś dziwna babeczka. Nie wiem, o co tak naprawdę chodzi, ja na razie tego nie będę podświetlał niczego. Będziemy sobie zerkać na kamerę i zużywać jak najmniej baterii. Na razie w korytarzach nie pojawia się absolutnie nic. Na show stage'u to jest chyba ktoś, czy to jest zwykły misiek? Wydaje mi się, że to jest zwykły misiek. Jakiś dziwny dźwięk. Tu nikogo nie ma, tu są tylko ich głowy poukładane. Wszystkich animatroników. Dobra, i tutaj blisko mnie dalej nikogo nie ma, także czuję się dobrze. I pierwsza noc powinna być przeszedłsza na poziomie bardzo eleganckim. Mam osiemdziesiąt trzy procent, a dopiero godzina minęła, bo zac-, zaczęliśmy o dwunastej, zauważcie to, a mamy dopiero godzinę pierwszą. Głównie w Five Nights at Freddy's, tak jak mówiłem, chodzi o to, żeby przetrwać z nocy na noc i skupiać się na tym, żeby animatro... Oj, niepotrzebnie zapaliłem to, to światło. Żeby animatroniki w żaden sposób się do nas nie dostały. Tutaj na chwilę obecną jesteśmy bezpieczni, tutaj jeszcze nikogo nie ma, na backstage'u również, dining area też. Restrooms, ok. I tutaj w kuchni na początku mamy tylko e, dźwięk, ale nie mamy au, y, dźwięk, ale nie mamy audio, tak, to była głupota. Mamy dźwięk oczywiście, ale nie mamy obrazu, co jest troszeczkę irytujące. Dobra, no i pierwsza noc na razie mija nam spokojnie. Nie będę marnował tej power, bo mam siedemdziesiąt siedem procent, to się może później przydać. Poczekam do godziny drugiej, dopiero później sprawdzę, co się dzieje na kamerach. Powolutku sobie zaczekamy. A zobaczcie, że, że zżera mi tutaj ten poziom, usage, nie? Zżera mi ten poziom, mamy siedemdziesiąt sześć procent, no na przykład nie mogę wyłączyć tutaj ani światła, ani nie wiem, na przykład tego wiatraka. Nie można chyba go wyłączyć. Nie, nie można go wyłączyć. Tutaj jest pełno rzeczy. Był telefon, który można było przede wszystkim pewnie wyłączyć. O, już mamy godzinę drugą, nocy pierwszej, więc zerknijmy, co tam się dzieje. Blisko nas nie ma nikogo, w korytarzu też nikogo nie widzę, więc jest elegancko. Jest bardzo spokojnie, co mi się bardzo nie podoba. No, bardzo mi się to nie podoba. Nie ma nikogo, nikt na nas nie czeka. Tu też nie ma nikogo. What the fuck? Czyli jest spokojnie i nie musimy się martwić. Godzina druga, a nic się nie dzieje. Więc my sobie odpoczywajmy, naciskamy w jego seksowny jakże nosek. <laughs> What the fuck, o co tu chodzi? Na polskim, jak i zagranicznym YouTubie powstawało masa na przykład teorii z Five Nights at Freddy's, co mam nadzieję, że jakieś swoje teorie wysunę po zagraniu w pierwszą, później drugą, później może trzecią część. Nic tu teoretycznie się nie dzieje na razie. Jest bardzo spokojnie, co mi się bardzo nie podoba. Restrooms nic, tu nic. W dining area nic, na backstage'u dalej nie ma nikogo. Pirate Cave też nie. No i o co chodzi? Czy ta pizzeria... Co to za pukanie? Wow! Kto mi puka? Ktoś mi pukał? To było dość creepy. Czy ta pizzeria umiera? Czy tutaj naprawdę nikogo nie ma? Czemu tu nikogo nie ma? Godzina druga, nic się nie dzieje. What the fuck? To jest bardzo spokojna zmiana. Naszego, nie wiem, na razie nazwijmy go Janusz. Niech będzie Janusz. I Janusz sobie siedzi tutaj i nic się nie dzieje. What, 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 what? What, what, what? Czy nic nas naprawdę nie chce zaatakować? Czy ja jestem niesamowitym szczęściarzem bugującym każdą grę, do którego nikt się nie chce przywalić? Godzina trzecia.
A nic się nie dzieje. What? To myślałem, że będzie trudniejsze. Na razie jest bardzo proste. Naprawdę bardzo proste. No i co? Nagram może jeszcze przy okazji drugą noc, jeśli chodzi o ten maraton. Bo jak przy pierwszej nocy naprawdę nic się nie dzieje. Czy tam kogoś nie zauważyłem? Nikogo nie ma. Tu jest za spokojnie. Naprawdę jest za spokojnie. Nikt ani się na mnie nie czai, ani nigdzie nie czeka. Czemu tu jest tak spokojnie? What? Halo! Dlaczego? Dobra, naciskajmy jego nosek, odstresujmy się. Jest godzina trzecia, zaraz będzie czwarta, ja mam pięćdziesiąt procent mocy do zużycia i nikt mnie nie atakuje. No tego się nie spodziewałem. Naprawdę myślałem, że to będzie trudniejsze. O, o kuźwa! Stoi na backstage'u. Zobaczcie go. Stoi dziad na backstage'u. Jest tu? Gdzie jest backstage? Tutaj. To był chyba ten, ten. Czyli to jest chyba Bonnie. To jest Chica, Bonnie, a to Teddy. Na razie tyle wiem. I to mi na chwilę obecną wystarczy, bo później będę się sam edukował. Dalej stoi na backstage'u. Co za wariat. Co za wariat. Dobra, zmienia się godzina. Godzina czwarta już powinna być dawno temu. Dawno temu powiedziałem. Godzina czwarta. pięćdziesiąt jeden procent baterii. On dalej jest na backstage'u. Nie wiem, czy sprawdzać inne rzeczy. Pirate Caves nic, tu nic. Tu również nic. Dobra, dalej stoi na backstage'u. Co za wariat. Godzina czwarta już jest. Jeszcze dwóch godzin brakuje nam do zaliczenia pierwszej nocy, co jest bardzo łatwe i na razie mi się bardzo podoba. No naprawdę, myślałem, że to będzie cięższe. No dobra, czyli czai się na nas Bonnie na backstage'u. Ta babeczka, to jest creepy, zobaczcie to. Ta babeczka faktycznie jest creepy. Ale tak jak mówiłem i zdania nie zmieniłem, gra nie wydaje mi się aż tak straszna, chociaż może nie doczekałem swoich jakichś nie wiadomo jakich przeżyć w Five Nights at Freddy's, natomiast słyszę głupie, dziwne dźwięki. Gra mi nie wydaje się na tyle straszna, żeby nie wiadomo jak przy niej... Ej, ty! W restauracji, w restru... Nie, został na backstage'u. O, o, bardzo niedobrze. Bardzo niedobrze. Gdzie się podziałaś? Gdzie jest? No, a nie, dalej jest w restaurant, dobra. Restrooms, w sensie... Dobra, a na backstage'u? Jeb spierdzielił! Je, o, już jest tutaj! O, blisko mnie jest! O, jasny gwint! Czysto! Godzina piąta już się powinna pojawiać. Na razie nie będę zasłaniał drzwi. A tu w restrooms? Jeb, zniknęła. Kitchen, East Hall. Tu jest w korytarzu. A ta chica zniknęła, ty! Tu jest jej głowa. O nie. Nie. Ej, ej! Jakby się tak w to wkręcić, to to... On jest dalej tutaj. Słyszę jakieś bardzo porąbane dźwięki. Nie ma pojęcia, skąd one dochodzą. Ej, ale ta chica zniknęła. To jest niebezpieczne. To jest niebezpieczne. Restrooms? Nie ma jej tu blisko. No nie ma jej. Ten dalej czeka w korytarzu i nie chce chyba mnie zaatakować. No co jest? Gdzie? Oj, brzydkie dźwięki. Godzina piąta, zaraz się chyba zamknę. Zaraz się chyba zamknę i tyle z tego będzie. Blisko mnie. Patrzcie, jest tutaj. Ja pierdyle, jest gdzieś tutaj. Zamknę te drzwi, pierdzielę to. I będę nadzorował tylko tę stronę. O, jest tutaj. Zba- Gdzie? Ziomeczku! Gdzie jesteś?
Gdzie jesteś, ziomeczku? Ej, to jest creepy. Gdzie jest? Jest blisko mnie, tak? Dobra, zamykam drzwi, wyłączam światło, a tutaj nie ma jej. Nie ma tej Chiki. Jest blisko też. Jest bardzo blisko. Zobaczcie, nie podchodzi. Będę tylko to nadzorował. Na pewno do godziny szóstej nie zejdzie mi maksymalna ilość... On jest tu blisko. Ona nie podchodzi. Do godziny szóstej nie zejdzie mi maksymalna ilość tej baterii. Jest tu gdzieś blisko i nie chce podejść. Gdzie ona się pokaże? Tu w drzwiach? Cholera jasna, no. No co jest z tobą? Patrzcie, jak blisko podeszli. Halo! Halo, chyba to przetrwam. Nie chcę zamykać jeszcze tamtych drzwi, bo wydaje mi się, że może braknąć troszeczkę. Nie, chyba nie braknie. No patrzcie, jest blisko i nie chcą podejść do mnie. Czemu po prostu nie chcesz podejść, pogadać, nie wiem, umówić się na jakieś spotkanie biznesowe czy coś? Halo. No jakaś jazda, nie podchodzi do mnie. Co jest z tobą? Zaatakujesz mnie jakoś? Bo jestem speniany. Dobra, nie, zamykam te drzwi i niech obie pary drzwi będą zamknięte. Przeczekamy do godziny szóstej i pięknie. Pierwsza noc za nami, nic specjalnego się nie wydarzyło. Myślałem naprawdę, że to będzie cięższe. Jej! <laughs> Pierwsza noc za nami, wow! Ej, to skoro to jest takie proste, czy schody zaczynają się od drugiej nocy? Ciężko powiedzieć. Czy znowu będzie do nas dzwonił ten dziwny gościu na telefonie? A może to jest twórca gry, może to jest ten Scott. Nosek. Standardowo? Nie no, o, jednak dzwoni telefon, dobra. Dobra, odbieraj. K jest ten telefon. Hello? Halo? Będziesz ze mną rozmawiał? Dzień dobry. No kuźwa, no. Dzień dobry.
Uh, hello?
Ha Hello?
Hello?
Halo?
Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
Tak, jestem w drugim dniu. A, musimy pogadać o czym. Dobra, nie chcę z tobą <laughs> rozmawiać, odpuszczę gadanie z tobą. Dlaczego też nie? W lewym górnym rogu, oczywiście tam, gdzie jest moja kamerka teraz. E, wyłączamy te wszystkie rzeczy i dobra. Tutaj nie ma nikogo, tu się nikt nie czai. Pirate Cave nic. Ten jest już w korytarzu. Chiki nie... A, Chica jest w restrooms, tak? No dobra, czyli na razie będziemy na nich spokojnie chyba czekać i nic specjalnie nie panikować, bo oni nie podchodzą. Blisko nas jeszcze nie ma. On jest tutaj w West Hall, czyli gdzieś tam troszkę dalej po lewej stronie. To jest ten Bonnie. No i Chica znajduje się w restrooms. Czyli pokoje takie do, do odpoczywania, rest, nie? Czyli restrooms. No wiecie, o co chodzi. Dobra, w każdym razie na chwilę obecną poczekamy. Mamy godzinę dwunastą, już zużyłem dziesięć procent baterii. Szkoda, że nie da się tego światła włączyć, ani tego wiatraka, bo to nam zżera prąd. Na spokojnie przejdziemy przez kolejną noc Five Nights at Freddy's, część pierwsza. To jest już druga noc. Pierwsza noc poszła bardzo spokojnie. I przypominam, że to jest maraton, także jeżeli chcielibyście kolejne odcineczki, dwadzieścia tysięcy łapeczek i jedziemy z kolejnymi. A wy w międzyczasie zejdźcie do sekcji komentarzy i piszcie mi, o co mniej więcej chodzi. Ja sobie spróbuję większość mimo wszystko odkryć sam, bo jestem fanem s... Show stage. O kuźwa, zobaczcie. Bo jestem fanem poznawania wszystkiego samemu. On jest na show stage'u. To jest y, Freddy, tak? To jest chyba Freddy, ona dalej tu się czai.
A tu jest dalej w West Hall, nikt do nas nie podchodzi. Dobra, jesteśmy bezpieczni. Godzina pierwsza, osiemdziesiąt procent baterii, może troszeczkę pooszczędzam. A tak jak mówię, wy zejdźcie do sekcji komentarzy i przede wszystkim napiszcie, czy chcielibyście oglądać tę serię u mnie na kanale. To jest dla mnie bardzo ważne, więc czekam na wasze komentarze. Dobra, tu jeszcze nikt do mnie nie podchodzi, ten dalej w West Hall się czai. Ten ta dalej w Restrooms, a w Show Stage'u dalej jest... Ten się obrócił. No, dziad się obrócił. Kuźwa. Ta babeczka jest creepy, zobaczcie ją, w tym miejscu jest. Nie wygląda za satysfakcjonująco, troszeczkę mnie stresuje, godzina pierwsza. Czy podchodzi ktoś do mnie? O, o. No, dalej jest tak jak był, tak? Tu nikogo nie ma, ten dalej jest w West Hall i nie chce podejść. O! Ty! Czemu rozwaliłaś? Zamknę na chwilę, bo wydaje mi się, że może być blisko. Wydaje mi się, że może być blisko mnie. Ja zaraz sprawdzę, gdzie jesteś. O, fucking! Jesteś tutaj. Dobra, na chwilę obecną jeszcze wyłączę, bo wydaje mi się, że mogę sobie jeszcze z tobą poradzić. Dalej tu jesteś. Jak tam Freddy? Czy on się znowu porusza? Jest na show stage'u. Ona jest tutaj, tak? Kamera druga. Zniknęła. Jasny gwint. Gdzie ona zniknęła? Gdzie jest ta Chica? O, o, o. Tu coś też widzę. Że to jest Bonnie, tak? On z West Hall uciekł. Aż tutaj? Nie, on jest już tutaj. Sup, Supply Closet, tak? Tu nikogo nie ma. Zniknęła mi Chica, co jest... Znowu była w restrooms. Kuźwa mać. Dobra, nie ma jej. I tu też jesteśmy bezpieczni jeszcze. Przez chwilę. No gdzie ona jest? Była w restrooms. Piratka. To jest ten Foxy chyba, tak? Godzina druga. Troszeczkę wychilluję. Wychillujmy i sprawdzajmy to na spokojnie. Coś trzeba jeszcze wyłączyć. On dalej jest w tym cave'ie, to jest dość dziwne. Freddy znowu na mnie patrzy. Swoimi patrzałami. Gdzie ta Chica uciekła? I ja pierdyle. To jest creepy. Do tego cave'a nawet nie zaglądam. Supply Closet, on jest gdzieś y, tutaj. Dobra, no i ty, nic się nie dzieje. Ta Chica zniknęła, ewidentnie zniknęła i chyba nas nie chce tej nocy przestraszyć. pięćdziesiąt trzy procent baterii, w sensie tej energii, a my jesteśmy bezpieczni. Ona zniknęła, ewidentnie zniknęła. Ale w West Hall chyba ktoś się tu znajduje? Nie, nie widzę. Ten dalej tu czeka w Supply Closet. No i jest spokojnie. Dobra, wezwijmy Miśka. A, czekajcie, najpierw wyłączę światło. Dobry, dobry, wzywam was. Wzywam was, przybądźcie mnie trochę przestraszcie, co? Naprawdę nie wierzę, że... O, jest tutaj, jesteś tutaj, czyli jesteś w miarę blisko, tak? Ten dalej jest tam. Jeszcze tutaj cię nie ma. O! Dobra! Już czaję, o co chodzi mniej więcej, czyli tak, tutaj byśmy musieli już na stałe zamknąć drzwi, żeby on do nas nie przychodził, tak? To jest porąbane. Okej, czyli on jest teraz nas blisko. Tak, gdzieś będzie tutaj dalej. Ten z cave'a już nie wyjdzie do nas. Tak mi się przynajmniej wydaje, on się po prostu na nas jakoś tam czai. Godzina trzecia, także... O, zniknął. Pieruński gist! Dawaj mi tu, gdzie ona jest? Tu ona jest dalej w cztery A. Ten w ogóle się gdzieś podział. Ten dalej w ke... A tam kogoś widziałem. Tu jest Chica, ona jest tutaj, tak? Jak ona się teleportuje? What the fuck? Daj Nigaria, zobaczcie ją. A wcześniej była gdzieś tutaj. Ej, ale trochę to jest niepokojące, bo zniknął ten misiek. Zniknął ten misiek.
Zniknął ten misiek. Zamykam to, pierdzielę, trochę się boję tej strony. Tam nic nie będę testował. Zaczekajmy chwilę, czy z prawej strony ktoś się pojawi? trzydzieści cztery procent i wydaje mi się, że drugą noc też uda nam się przejść. Chyba nie gram w to najgorzej, mogę śmiało powiedzieć. Jeszcze nie zapeszajmy, nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Nie chwalmy Chiki przed zachodem Boniego, bo może jeszcze tutaj coś złego się wydarzyć. Pierdzielę to. Blisko nikogo nie ma. Ta znowu gdzieś zniknęła, podziała się. Tu jest Bonnie, a ona... Ten jest dalej w tym korytarzu. Ona zniknęła. Jak jej nie ma? Tak jej nie ma, dwadzieścia siedem procent, no i spokojnie, godzina czwarta. Może uda się przeżyć tę noc. Nie jest najgorzej. Dobra, tutaj tę stronę zostawiamy. To jest racjonowanie, moi drodzy, tak jak mówiłem, uwielbiacie gry... O, jest znowu w korytarzu. O, tu się jeszcze jakiś ziomek wychylił. Co jest? Ale ten Foxy zniknął, to mi się nie podoba. Zniknął ten Foxy. Ten Foxy zniknął, to mi się nie podoba. A był tutaj. A, bo to się otworzyło, tak? Ten cave się otworzył. Patrzcie, no nie ma. Wszyscy zniknęli. Chica też zniknęła. Wszystko się popsuło. Zamykam. Albo nie. Zamykam. Pierdzielę. Światło też. Godzina czwarta. Nie no, muszę ostrożniej, ostrożniej. Przez to, że są zamknięte drzwi, nic mnie tu już nie wystraszy. Godzina czwarta i szesnaście procent. Powoli. Powoli. Powinno się teraz zmienić na godzinę piątą. I powinniśmy to przeżyć. Godzina piąta, proszę. Godzina piąta, proszę. Godzina piąta, szybko, bo dwanaście procent jest. Chyba nie damy rady. Chyba nie damy rady. Jest bardzo źle. Zmień się na tę godzinę piątą. O kurde! Ziomek! Czemu tak? Skądś ty się urwał? Skądś ty się urwał? Dobra, jeżeli człowiek wkręci się w tę grę, to naprawdę przez chwilę może być straszna. O, game over. Czyli przestraszył mnie, to był chyba Foxy, tak? Nie wiem, możecie pisać w komentarzu. Wydaje mi się, że na tyle ogarniam tę grę, że to powinno coś z tego być. Że to nie będzie jakaś beznadziejna seria. No i co, moi drodzy, chciałbym polecieć z maratonem, także mam nadzieję, że odcinek pierwszy się podobał i druga noc nie została przeze mnie przeszedłsza. Także kolejny odcinek zaczniemy od drugiej nocy i mam nadzieję, że sobie poradzę z tym. Przede wszystkim będę delikatniej, naprawdę delikatniej dysponował tą mocą, którą posiadam, czyli power, do tego, żeby zamykać drzwi, otwierać, robić światło. Wow! Na chwilę obecną na razie mi się podoba i muszę przyznać, że jeżeli wam się spodoba, to ta seria mogłaby zostać na kanale. Także dawajcie znać, co myślicie, piszcie komentarze. Od razu, jak będzie dwadzieścia tysięcy łapeczek, od razu wjeżdża kolejny odcinek z Five Nights at Freddy's części pierwszej. No i co, bawcie się dobrze przy tej serii, mistrzowskiego ode mnie. Do zobaczenia, mam nadzieję, już e, za chwilkę. Trzymajcie się. Woo!
We're waiting every night to finally roam and invite newcomers to play with us. For many years we've been all alone. We're forced to be still and play the same songs with no sense that they imposter took our life away. Now we're stuck here to decay.